Bellies! Rozkoszne brzuszki z Belliville.
Muak, muak, hejgu, yummy yummy, bubi bu. Hmm, hmm. O, jesteście! <laughs> Witajcie w Belleville! Przeglądam właśnie moje notatki, bo dzisiaj zdaję egzamin z języka Bellies.
Tak, Bociek stara się nauczyć ich języka, od kiedy się tu pojawił. Niestety, nauka języków idzie mu słabo, zgadzacie się?
O czym ty mówisz? Mówię po angielsku. It's my life, let it be. I trochę po portugalsku. Muito obrigado, patia noai. Ale język Bellies oh, jest taki trudny, Beth, na pewno nie zdam.
Nie mów tak. Zobaczysz, na pewno zdasz. Po prostu wczuj się w sytuację. To klucz do tego, żeby zrozumieć Bellies. Uwaga, uwaga, zaraz zaczynamy egzamin.
Nie, jeszcze pięć minut.
Błąd, pierwsze zadanie. Muak, muak coś powie, a ty musisz przetłumaczyć jej słowa.
Oj, oj, oj. Muak, muak mówi, że musi iść do toalety. Nie, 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 ja muszę iść do toalety. Tak, mam pilną potrzebę, żeby iść do toalety. Bardzo pilną, tak.
Błąd. Muak, muak powiedziała. Powodzenia z egzaminem. Na pewno pójdzie ci świetnie. Widzisz? To było takie oczywiste.
Och, nieważne. Zmyliło mnie to ostatnie pierdnięcie.
Posłuchaj, żeby wiedzieć, co one mówią, musisz dobrze znać Bellies, który to mówi. Muak, muak zawsze mówi o pozytywnych rzeczach i mówiła to bardzo słodko, patrząc ci w oczy. To było jasne. Drugie zadanie. Słownictwo. Jak powiesz, jestem głodny?
Yummy, yummy.
Powiedz to z większym przekonaniem, tak jakbyś naprawdę był głodny.
Yummy, yummy!
Dobrze. A jak powiesz, mam gorączkę?
O, to wiem. Muszę sobie tylko przypomnieć. Mm, już wiem. A, E, I, O, U.
Błąd. Poprawna odpowiedź to...
O, było blisko.
Jeśli tak mówisz. I ostatnia rzecz. Jak powiesz, muszę iść do toalety.
O, to znam. Poczekaj chwilę. Mm.
Dobra odpowiedź. Zdałeś test słownictwa.
Japi! Zdałem! Tak!
Egzamin jeszcze nie jest skończony. Trzecie zadanie. Rozmowa między dwoma Bellies. Jak już wiecie, jeśli położycie dwa bobasy obok siebie, zaczną ze sobą rozmawiać.
Bobby Boo!
O czym rozmawiają Willy Wolf i Bobby Boo?
O, o samochodach?
Błąd. Możesz spróbować jeszcze raz.
Już wiem! O pogodzie!
Błąd. Rozmawiają o robieniu żartów.
Oczywiście. O czym innym mogliby rozmawiać? Ostatni chichot był podpowiedzią.
O, coś czuję, że oblałem.
Błąd. Zostało jeszcze jedno zadanie i to najważniejsze zadanie. Opieka.
Opieka? To nie było częścią egzaminu.
To jest w ostatnim rozdziale książki. Zróbmy ten test.
Yummy.
Czego potrzebuje Yami Yami?
Mm, ton głosu, ten wyraz twarzy. Powiedziałbym, że potrzebuję yy, gruszki do nosa? Nie ma mowy! Nie gruszkę do nosa, oczywiście, że nie. Wydaje się być słaba, więc jakieś yy, musujące witaminki. To też nie. Yy, ona, ona potrzebuje... Chce, żebyśmy jej zaśpiewali. Oczywiście, bo jest śpiąca, a nie może zasnąć.
Odpowiedź jest poprawna.
Super! Zdałem! Mimo wszystko potrafię mówić w języku Bellies.
Błąd. Bociek powtarza wszystko, co mówi Beth i wykazuje małą znajomość tematu. Ostateczny wynik niezaliczone.
O, zostaliśmy przyłapani, Beth.
Hmm.
Nic się nie stało, nie martw się, bo teraz wiesz o wiele więcej o ich języku, prawda?
Tak, pewnie.
I to jest najważniejsze. Musicie wiedzieć, że język Bellies zależy od wielu rzeczy i osobowości każdego bobasa. Tak samo jak ważny jest ton ich głosu. Ale jestem pewna, że swoje własne rozkoszne brzuszki będziecie rozumieć doskonale.
Tak! Zostaw komentarz z wyrażeniami, których używają rozkoszne brzuszki i słowami, które znasz w innych językach. Podzielmy się wiedzą!
Zasubskrybuj kanał Bellies, jeśli chcesz być na bieżąco z każdą rzeczą, która dzieje się w Bellies.
I polub ten filmik, jeśli lubisz różne języki.
Bellies! Rozkoszne brzuszki z Belliville.